Siema, cześć i czołem. Dzisiaj mam dla Was buta z segmentu tych nieco szybszych, ale nie jest to taka typowa startówka, a mowa tu oczywiście o Hoce Mach pięć. But treningowo-startowy, czyli taki, którym można zrobić treningi, raczej te szybsze, ale też można podziałać jako taka pierwsza startówka, jeżeli nigdy wcześniej nie mieliśmy okazji biegać w takim bucie, ale o tym będę opowiadał za chwilę. Natomiast to, o czym muszę wspomnieć na początku, to fakt, że buta akurat tym razem otrzymałem bezpośrednio od marki Hoka. Kilka tygodni temu napisali, czy chciałbym przetestować, więc ja się oczywiście zgodziłem. Natomiast zaznaczając, że no nie mogą mieć wpływu na to, co powiem na temat tego buta i jeżeli będzie zły, to też oczywiście to powiem. Znaczy, zły dla mnie, żeby była tutaj jasność. Ale jeżeli ktoś miał okazję oglądać już moje pierwsze wrażenia yy, z treningu w tym modelu, to pamięta, no i ja też oczywiście teraz przypomnę, że wtedy powiedziałem, że to może być but, z którym ja się zaprzyjaźnię, coś ten deseń powiedziałem yy, i to podtrzymuję. W sensie to jest faktycznie chyba pierwszy but marki Hoka, który mi w większości przypadków spasował. A o tym, jak się sprawdzał, opowiem Wam oczywiście w dzisiejszym materiale. Tak jak wspominałem na początku, Mach pięć to taki but treningowo-startowy, czyli właśnie do nieco szybszych jednostek treningowych, nie wiem, biegów ciągłych, tempówek, jakichś rytmów, albo jako pierwsza startówka. No ja raczej w tym pierwszym segmencie się obracałem, czyli treningowym i nawet powiem szczerze, nie za wiele było tych szybkich treningów, mi się chyba jeden czy dwa zdarzył, raczej mimo wszystko klepałem w nich, w nich kilometry, ale to jest właśnie bardzo fajna opcja dla osób lekkich, które chcą mieć buta treningowego do szybszego klepania kilometrów, czyli takich rozbiegań, nie wiem, cztery dwadzieścia, cztery trzydzieści, bo są, wiem, że są takie osoby, które biegają w tych tempach rozbiegania i to jest bardzo fajna opcja. Klasycznie zacznę od cholewki, od moich wrażeń, jakie ten but dał i powiem szczerze, to było pierwsze pozytywne zaskoczenie, bo w momencie, kiedy włożyłem stopę do środka, czułem, że but jest dobrze dopasowany, zarówno właśnie przy tym pierwszym włożeniu, jak i przy pokonywaniu kolejnych kilometrów. Co jest dużym atutem, to na pewno grubość tej cholewki, a raczej cienkość, w sensie, że materiał cholewki jest cienki. Mamy tu tak naprawdę jeden rodzaj materiału, aczkolwiek jak patrzymy na tego buta wizualnie z góry, to może się wydawać, że są dwa połączone w jeden, ale raczej jest to jeden. Tak jak wspominałem, jest on cienki i co ważne, też bardzo dobrze oddychający. W sensie ja się w tym bucie nie gotowałem, mimo że zdarzyło mi się biegać nawet w wyższych temperaturach we wrześniu, bo i takie dni się zdarzały, to nie miałem takiego wrażenia, że, że jest mi po prostu w bucie za ciepło, co uważam za duży plus, bo ja jako osoba, która szybko się potrafi nagrzewać, no często na to narzekam w niektórych modelach butów. Tu akurat yy, tego nie miałem, w sensie czułem się dobrze i komfortowo. Nieważne, czy miałem cienką, czy trochę grubszą skarpetkę, yy, było ok. Jeżeli chodzi o samo dopasowanie, no to tutaj powiem szczerze, nie do końca było super, ale też nie było dramatu. O co chodzi? Z przodu daje trochę więcej miejsca na palce, chociaż to nie jest też szeroki but, więc to miejmy na uwadze, że tutaj osoba z szerszym profilem stopy prawdopodobnie może czuć się przy dłuższym bieganiu trochę za ciasno w tym bucie, natomiast dla osoby mojego pokroju, czyli wątłej, chudej, e, która nie ma zbyt szerokiego profilu stopy, a raczej ma węższy, tak to trzeba powiedzieć wprost, e, no to tutaj było ok. Faktycznie z przodu przy dłuższym kilometrażu, e, nawet jak stopa lekko opuchła, miałem luz, czułem ten luz, natomiast e, na śródstopiu but cały czas był bardzo dobrze dopasowany, co mnie akurat bardzo odpowiada, no bo wtedy też mam trochę większą kontrolę nad tym butem. E, w środku mamy zintegrowany język, chociaż on jest zintegrowany nie klasycznie, czyli nie cały język, nie dookoła, a jedynie przez takie tasiemki w środku, co widzicie teraz pewnie na ekranie. I to, powiem tak, ja jestem jednak zwolennikiem, jak język jest w całości zintegrowany, bo to się dużo lepiej wtedy dopasowuje do stopy. Tutaj faktycznie im bliżej palców, tym tego luzu było więcej. To dopasowanie nie do końca zawsze mi odpowiadało. Przez to też musiałem często buta wiązać mocniej, czyli po prostu sznurówki mocniej dociągać, co znowu pod kątem komfortu też nie zawsze mi siadało. Nie było tak, że za każdym razem miałem jakiś problem, ale też przez to, że ten język zintegrowany tutaj jest też dosyć cienki, no to w momencie mocniejszego dowiązania buta zdarzało się, że tutaj przy sznurówkach troszkę za mocno mnie to uciskało. To w trakcie biegu jakby mijało, z tego względu, że no stopa się układała, but też trochę jakby luzował i, i nie miałem tutaj bardzo dużego dyskomfortu. To najczęściej występowało właśnie przy takim pierwszym wiązaniu, kiedy e, no, trzeba było jakoś buta dopasować. E, wtedy najczęściej miałem takie dziwne wrażenie, że no, jest coś nie tak i tam czasami musiałem poprawić. Ale też, żeby nie było, że, że, że to jest jakaś duża wada, nie, to po prostu zdarzało się od czasu do czasu, więc po prostu o tym chciałem wspomnieć. Co istotne jeszcze przy cholewce to zapiętek, bo też przy pierwszych wrażeniach na to zwróciłem uwagę i to się też potwierdzało potem w kolejnych, przy kolejnych treningach, że on nie do końca trzymał moją stopę. Miałem czasami wrażenie, że chce wypaść, dlatego też musiałem trochę mocniej tego buta dowiązywać. Natomiast to, co jest najistotniejsze, dla mnie jest minimalnie za głęboki ten but, w sensie pięta mi się trochę za bardzo zapada. Oczywiście to może być y, zaleta dla osób, które chcą mieć trochę bardziej stabilnego buta i takiego faktycznie lepiej trzymającego, które też mają no trochę inną budowę pięty niż moja, no ale tu nie jesteśmy w stanie tego porównać. No w moim przypadku było tak, że przy włożeniu stopy do, do buta czułem, jak ta górna część y, obramowania cholewki tutaj z tyłu przy pięcie po prostu dobija mi do kostki. Na szczęście nie zdarzyło się tak, żeby w trakcie biegu w jakiś sposób to przeszkadzało, ocierało, sprawiło po prostu, nie wiem, jakiś ból czy dyskomfort, ale jednak no znowu przy tym pierwszym włożeniu były takie, takie po prostu odczucia dyskomfortu, że coś może przeszkadzać. Tak jak mówiłem, mijało to, ale gdyby był tutaj trochę bardziej płytszy albo byłoby mocniejsze to wycięcie przy tym zapiętku, to prawdopodobnie no, byłoby w moim przypadku lepiej. Natomiast w obecnej budowie no, To nie do końca mi się spodobało. Sam zapiętek jest też dosyć sztywny, bo jak widzicie, on tutaj ma takiego klina wsadzonego właśnie po to, żeby to trochę usztywnić, żeby lepiej złapać tą kostkę. Jest też mocno wyciągnięty do góry, żeby teoretycznie ułatwiać wsadzanie stopy do środka, no i też chronić Achillesa w trakcie biegu. Tego nie trzeba się bać. W sensie to przynajmniej u mnie w żaden sposób nie atakowało mojego Achillesa. Przy zgięciu stopy nie, nie powodowało żadnego wrzynania się w tył stopy Achillesa, więc jakby spokojnie, to, to, że sobie to tak wystaje, to, to jest to żaden problem, nie? W Cliftonie, z tego co pamiętam, było podobnie i też się nic nie działo, więc, e, więc spokojnie. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, no to faktycznie włożenie i e, tutaj sama pięta i głębokość tego modelu. Tyle o cholewce. Przejdźmy sobie teraz do amortyzacji, bo to jest chyba całe serce i clue tego modelu, bo no but jest miękki, w sensie to nie jest taka miękkość jak w Cliftonie, w mojej ocenie, natomiast jest jeszcze minimalnie za bardzo miękki jak dla mnie. Ja go najczęściej wykorzystywałem, tak jak wspominałem na początku, na rozbieganiach. Robiłem, zdarzyło mi się zrobić szybszy trening, ale no w ostatnim czasie trochę mniej tego szybkiego biegania jest u mnie, więc głównie było to klepanie kilometrów. I pod kątem klepania faktycznie to jest but, który ja bardzo lubię. Bardzo go polubiłem i, i zrobiłem tych kilometrów trochę w nim, chociaż to też nie jest nie wiadomo jaki kilometraż. Ale co istotne, pianka i przy krótszym, i przy dłuższym dystansie daje pewien komfort. Mówię pewien, bo ona będzie prawdopodobnie dawać komfort dla lżejszych osób. Dlatego to jest bardzo fajna opcja jako treningówka dla osoby właśnie lekkiej. Ja mam w granicach siedemdziesięciu kilogramów. Myślę, że takie siedemdziesiąt pięć, no maksymalnie osiemdziesiąt kilogramów będzie spoko dla takiego biegacza, bo yy, but nie ciąży, bo jest bardzo lekki, więc yy, też go nie czuć na nodze, zwłaszcza przy tych dłuższych wybieganiach, co jest bardzo dużym plusem. Yy, no i tak jak wspominałem, gdyby był minimalnie twardszy, byłby dla mnie takim no, idealnym pod kątem amortyzacji. Tu jest nadal troszkę za miękko. Oczywiście tu nie ma takiego zapadania się w piance, więc to jest też duży plus, ale jednak no, tą miękkość czuć. To, co jest też zaletą przy tej amortyzacji, to to, że e, można w tym klepać szybsze kilometry i to wydaje mi się najlepsze, właśnie to jest najlepsze przeznaczenie tego buta, czyli klepanie szybszych e, kilometrów, znowu się powtórzę, na rozbieganiach, tak jak wspominałem, te cztery dwadzieścia, cztery trzydzieści to jest, e, myślę, taka optymalna prędkość, e, ale też można jak najbardziej pobiegać szybciej, bo jest tutaj ta dynamika, no ona jest na pewno dużo większa niż w Cliftonie, w którym też miałem okazję biegać. I to czuć, można w tym bucie się rozpędzić, waga tego buta na pewno też sprzyja temu, więc no, daje dużo większe pole manewru, jeżeli chodzi o treningi, Ale po raz kolejny powtórzę, raczej dla lżejszych biegaczy. Jeżeli masz, nie wiem, osiemdziesiąt pięć kilogramów, dziewięćdziesiąt, to Mach pięć prawdopodobnie nie będzie dla Ciebie dobrym modelem, bo się po prostu w tym bucie będziesz męczył. Nie da Ci odpowiedniego komfortu, miękkości. Może na początku tak będzie, ale prawdopodobnie z każdym kolejnym kilometrem pokonanym pianka się będzie też w miarę szybko wybijać i, e, no i no but prawdopodobnie nie będzie spełniał Twoich oczekiwań. Ewentualnie myślę, że przy tej wadze jako taki but startowy na krótsze dystanse wtedy jak najbardziej spoko. No i na koniec zostawiłem podeszwę, która w mojej ocenie jest chyba największym minusem, wadą tego buta. Z tego względu, że jak widzicie teraz na ekranie, tutaj nie ma żadnej dodatkowej gumy w podeszwie. W sensie ta podeszwa, która jest w Machu pięć, to jest taka gumowana piana, nie wiem jak to nazwać. Generalnie nie mamy tu dodatkowego elementu. To jest po prostu pianka, która jest wzmocniona, żeby nie uszkadzała się od dolnej strony. Czy to się sprawdza? W mojej ocenie nie do końca, bo ja tak patrząc na swojego buta, wydaje mi się, że to się, to się dosyć szybko będzie ścierać. Nie wiem, jaki będzie kilometraż, ile to wytrzyma, ale myślę, że tysiąc kilometrów będzie ciężko nabiegać w tym bucie bez uszkodzeń tej podeszwy, bo jest to dużo bardziej podatne na ścieranie niż klasyczna guma, co uważam po prostu za minus. Druga sprawa, no to jest płaski bieżnik, typowa asfaltówka, więc bieganie w tym w lesie, kiedy jest trochę więcej błota, no nie jest najlepszym pomysłem i też tego nie polecam, ale no biegałem w lesie po takich suchych nawierzchniach, po utwardzonych leśnych ścieżkach i wtedy jeszcze spoko, daję radę, chociaż też nie ma jakiegoś szału, to trzymanie no nie jest najlepsze, ale tak jak wspominałem, no to nie ma tutaj co trzymać, bo bieżnik jest płaski. To jest typowa asfaltówka na twarde, asfaltowe właśnie nawierzchnie, jakieś chodniki, bruki i tak dalej. No bieganie po prostu po mieście. Generalnie jeżeli chodzi o podeszwę, no to tak, no to bieganie po twardym. Raczej, raczej unikałbym biegania nawet w lesie po tych utwardzonych ścieżkach, chyba że jest asfalt, no to spoko, ale tak po jakichś tam leśnych ściółkach może niekoniecznie, bo to trzymanie nie będzie najlepsze. No i tak jak wspominałem, z wytrzymałością też może nie być najlepiej. No i dobra, no i to tyle, jeżeli chodzi o Macha pięć. Yy, powiem Wam tak, krótko, szybko i na temat. Ja jestem naprawdę zadowolony z tego modelu. To jest taki model właśnie przeznaczony pod rodzaj biegacza, jakim ja jestem, czyli lekki, chcący trochę szybciej pobiegać, chociaż ostatnio mi to nie wychodzi, ale do, dla takiej osoby, która biega nawet szybciej te rozbiegania, yy, dla osoby, która chce mieć też buta właśnie na szybsze jednostki treningowe, gdzie, w którym chciałaby się rozpędzić, a nie chce mieć, nie wiem, trzech różnych modeli, to Mach pięć może być dobrą opcją. Jeżeli chodzi o amortyzację, tak jak wspominałem, powtórzę po raz kolejny, dla mnie troszkę za miękki, ale i tak no polubiliśmy się. No to jest, tak jak wspominałem w pierwszych wrażeniach i tak jak mówiłem na początku materiału i tak też zakończę ten materiał, to jest but, z którym, pierwszy but Hoki, z którym ja się naprawdę polubiłem. Nie jest idealny, ma kilka mankamentów, które mi przeszkadzają, ale są to takie mankamenty, na które ja mogę przymknąć oko e, i one nie będą mi przeszkadzały w trakcie biegu. I tyle.
Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, że będzie dla Was przydatny. Starałem się bardzo obiektywnie podejść do tematu i nie zachwalać tego buta, mimo że, tak jak wspominałem na początku, był przekazany bezpośrednio od producenta. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek dodatkowe pytania, to oczywiście pytajcie śmiało. Buta ciągle mam, ciągle w nim biegam, choć ostatnio troszkę mniej, ale mam nadzieję, że wrócę już na właściwe tory. Nie zapominajcie też o moich social mediach, poniżej macie wszystkie linki do Patronite'a, żeby wspierać kanał, Instagram, Facebook, więc tam też możecie zadawać pytania i oczywiście cała sekcja komentarzy tutaj na YouTubie też jest dla Was. Ja się żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach.